Cześć, witam Was w kolejnym odcinku warsztatów polerskich Honey COMBination. Na dziś przygotowałem dla Was czerwony Soul Red. Jest to dosyć popularny kolor, zresztą w naszej firmie i na naszych filmach dosyć często zresztą też występuje. Natomiast na dzisiaj przygotowałem dla Was odcinek o polerowaniu emblematów, w sensie polerowaniu tej powierzchni za nimi. Zobaczycie kilka dzisiaj technik, kilka metod, jak można sobie poradzić z osadem pod tymi emblematami, jak sprawić, żeby wyglądało to jak najlepiej. Zapraszam. Jak mogliście dostrzec, lakier wygląda już naprawdę obłędnie. Jest to oczywiście nie tylko zasługa samego lakieru, bo ten nie jest idealny, jeżeli chodzi o wygląd, naprawdę piękny, ale jeżeli chodzi o strukturę i jego właściwości, no to już mniej. Natomiast ten przeszedł korektę. Specjalnie chłopaki zostawili mi klapę, żebym mógł właśnie Wam zaprezentować, jak wygląda obróbka tej przestrzeni. Sam emblemat nie dość, że nie prezentuje się najlepiej, bo ma mnóstwo takich wżerków, takich właśnie osadów mineralnych. Dwa, przestrzeń pod emblematem również nie jest zbyt estetyczna, więc pokażę Wam dzisiaj kilka technik, jak sobie z tym poradzić. Natomiast zanim cokolwiek będziemy robić, zablokujemy sobie klapę po to, żeby móc bezpiecznie sobie ją polerować i do tego zastosuję taki uchwyt. Jedną część oczywiście tego uchwytu wsuwamy w zaczep, a drugą część uchwytu blokujemy sobie na naszym tutaj zaczepie z drugiej strony. Dzięki temu mamy swobodny dostęp do klapy, bez obawy o jakieś przestrzenie dookoła, a jednocześnie będzie też nam zdecydowanie wygodniej operować. Natomiast zanim podejmiemy się pracy, zobaczcie sobie zarówno stan tego lakieru, jak i emblematu. Słuchajcie, pierwszą metodą próby przynajmniej oczyszczenia tej powierzchni będzie proces dekontaminacji. W tym przypadku kwas. Kwas do felki 1,10, czy to będzie jakikolwiek produkt właśnie z kwasowy, czy to APC, czy stricte właśnie kwas, będzie jak najbardziej wspomagał Wam czyszczenie tej powierzchni. Oczywiście robimy to przy etapie mycia, natomiast ja specjalnie sobie ten etap pominąłem w tym miejscu, żeby Wam to zaprezentować. Ładujemy sobie kwas na pędzelek, ładujemy sobie kwas na powierzchnię, wypracujemy pędzelkiem, no i zobaczymy, co uda się tą metodą uzyskać. Myślę, że już naprawdę będzie przyzwoicie, a przynajmniej jeżeli chodzi o emblemat. Jeżeli chodzi o powierzchnię pod emblematem, no to myślę, że tam jednak pasta polerska będzie najbardziej zasadna, tym bardziej, że rys na tym samochodzie jest dosyć sporo, ale już mam nadzieję, że kwestia samego doczyszczenia, szczególnie właśnie emblematu, będzie bardzo przyzwoita. Po wypracowaniu kwasu zmieniamy sobie środek na zasadę, po to, żeby zneutralizować ten produkt.
I jeszcze mieć dodatkową pewność, że doczyszczenie tutaj ma miejsce na wysokim, odpowiednim też poziomie. Słuchajcie, ta metoda okazała się naprawdę bardzo skuteczna. Cały osad po prostu zniknął. Oczywiście mamy tutaj bardzo dużo rys. Nie będziemy się bawić tutaj w polerowanie tylko dookoła, bo w środku też fajnie, żeby to mogło wyglądać, więc przechodzimy do samego polerowania. Pokażę Wam dwie metody. Pierwsza będzie oczywiście mniej zaawansowana, druga troszeczkę bardziej, jak to zwykle na naszych odcinkach bywa. Także przygotowuję sprzęt i bierzemy się do roboty. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o metodę numer 2, to jest po prostu patyczek do uszu. Co prawda nie jest to asortyment Honey COMBination, a bardziej jakiegoś Rossmanna, ale z drugiej strony no, takich elementów nie brakuje w detailingu, dosyć sporo się tego używa w jakichś szczelinach, zakamarkach i takie właśnie zakamarki są między innymi w przestrzeni pomiędzy emblematami. Nie jest to perfekcyjna metoda, ale naprawdę już potrafi być bardzo skuteczna. Ja co prawda nie będę Wam pokazywać efektu po tym patyczku, bo sami możecie się domyśleć, że nie jest to jakoś spektakularna robota, ale mimo wszystko, jeżeli nie mamy możliwości, czy to budżetu, czy czasu, czy nawet technicznych umiejętności, no to posiłkujemy się tego rodzaju produktami. Oczywiście pasta polerska, fajnie byłoby ją wszędzie tu ładnie podocierać, tak żeby stała się półprzeźroczysta. Będzie też nam łatwiej ją usunąć z pomiędzy tych powierzchni, więc to robimy po prostu na tyle długo, aby rzeczywiście pasta zniknęła. W sensie mam na myśli biały produkt, biały płyn. Niech się stanie półprzeźroczysty, wtedy będziemy mieć pewność, że pasta zrobiła to, co trzeba. Natomiast od razu przejdę sobie płynnie do kolejnej metody i jest to metoda polegająca oczywiście na demontażu tego znaczka, następnie wypolerowaniu powierzchni i montażu znaczka z powrotem. Także szykuję przyrządy i zaczynamy.
Do tej pracy będziemy potrzebować opalarkę po to, żeby podgrzać klej. Sama ta tasiemka po podgrzaniu będzie zdecydowanie łatwiej odchodzić, ale przy okazji fajnie by było mieć również żyłkę. No ja tu mam akurat jakąś żyłkę wędkarską, już bardzo, bardzo dawno temu zakupioną. Nie chcę się zużyć, jest tego po prostu bardzo dużo. I wówczas będziemy sobie wycinać. Jest jedno zagrożenie, a szczególnie przy Mazdach. Mazdy bardzo często stosują bolce montażowe. Z jednej strony fajnie, bo nie musimy sobie rysować formatki, tylko po prostu wtykamy sobie znaczek, ale z drugiej strony musimy uważać, żeby nie urwać tych bolców, bo jednak możemy sobie znaczek uszkodzić. Także tutaj delikatność wskazana. No i właśnie, w związku z tymi bolcami, których finalnie okazało się, że nie ma, użyłem sobie rakli, którą też można śmiało podważać bez problemu, nie stresując się o lakier, bo jest to plastikowe, raczej lakieru nie uszkodzi. Natomiast na dowód właśnie Mazdy. Tutaj mamy emblemat MX-5, który od spodu posiada aż 3 bolce. Więc fajnie byłoby tego nie wyłamać, nie uszkodzić nic i wówczas taka rakla będzie zdecydowanie pewniejszym narzędziem. Choć mogliśmy sobie śmiało pozwolić na żyłkę i myślę, że cyferkę 3 pozwolę sobie już wydłubać, tak jak za pierwszym razem wspomniałem. Oczywiście tutaj też fajnie jest to podgrzać. Ja opalarkę mam z regulacją temperatury, ustawiam sobie ją na 200 stopni po to, żeby po prostu sukcesywnie to podgrzewać. Jak sobie delikatnie będę przesuwać znaczkiem, to już widzę, że klej jest dosyć elastyczny i mogę sobie przestać dalej podgrzewać. Wówczas biorę sobie po prostu żyłkę, wsuwam sobie ją pod ten emblemat i po prostu przesuwam tą żyłeczkę, wycinając klej. Oczywiście nadmiar kleju po prostu zeskrobujemy i będziemy mieć dostęp do naszej powierzchni. Słuchajcie, to co zeskrobałem, to jest oczywiście taśma klejąca. Fajnie, bo no nie możemy jej mieć na emblemacie, bo ona będzie nam powodować jeszcze grubszą warstwę. Oczywiście my taką taśmę będziemy sobie tu odtwarzać, żeby z powrotem ten emblemat nakleić. Natomiast to, co musimy jeszcze usunąć, to resztki właśnie raz osadu, dwa tego kleju. W związku z czym idę po środek do usuwania kleju. Będzie to po prostu zwykły tar and glue remover i pozbędziemy się pozostałości kleju i finalnie będziemy mogli przejść do prawidłowej korekty.
No i jak widzicie, cała ta procedura powoduje również powstanie jakichś delikatnych mikrozarysowań. Natomiast przede wszystkim to co robi, to nam odsłania lakier, bo możemy sobie śmiało tutaj polerować. Jeżeli chodzi o poradniki stricte dotyczące korekty lakieru, no to te znajdziecie w pozostałych materiałach. Ja natomiast pokażę Wam, jak sobie odwzorować w takim razie miejsce, no bo tu nie mamy tych bolców finalnie, które wskazywałyby punkt odniesienia. W związku z czym musimy sobie to odwzorować i wcale nie znaczy, że ściągnęliśmy emblemat, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo jest bardzo, bardzo, bardzo mocno widoczna łuna, gdzie ten znaczek był. Więc teraz sobie po prostu nakleimy taśmę, odwzorujemy sobie to miejsce, finalnie przejdziemy do korekty, przekleimy to z powrotem i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. No i jeśli chodzi o taśmę, zaznaczyłem sobie po prostu dolną krawędź, końcową, początkową. Teraz wystarczy po prostu, że tą taśmę odroluję, dlatego że jest ona zaznaczona, w sensie została ona tak specjalnie naklejona, żeby wytyczała nam prostą linię. Oczywiście no to już jest niuans, nawet jak delikatnie nam tu zjedzie o milimetr, myślę, że to jest nie do zauważenia, szczególnie przy tego typu samochodach, więc śmiało możemy podchodzić do korekty. Ja oczywiście biorę sobie maszynę adekwatną do wielkości tego elementu. Będzie to maszyna z talerzem 75 mm i bierzemy się do roboty. Słuchajcie, do tej pracy biorę sobie mój ulubiony pad, czyli niebieski z serii U. Jest to taka kombinacja one-stepowa, ale z jednej strony, z drugiej strony taka dosyć nawet agresywna, bym powiedział. Więc odpakowujemy. Oczywiście padzik nowy, po to, żeby naprawdę miał odpowiednie właściwości. Taki padzik też będzie zdecydowanie lepiej zbierał i przede wszystkim powodował mniejsze problemy. Pasta numer 1, czyli cuttingowa. No, lakier jest zajechany, nie ma co tu dużo ukrywać. Wymaga on po prostu mocnego polerowania. Natomiast zrobimy to one-stepowo. Na pierwsze wypracowanie damy sobie 3 groszki, tak żeby zaimpregnować jednocześnie pada i przy okazji mieć już możliwość polerowania. W związku z tym, że jest to mała maszyna, pracy będzie trochę więcej. Obieram sobie, myślę, tutaj pół klapy tej dolnej części na pierwszy raz i zaczynam.
Dobra, słuchajcie, ta ćwiartka gotowa. Pamiętajcie oczywiście o najważniejszej kwestii, czyli dobrym wypracowaniu pasty. Tu zobaczcie, praktycznie jej nie widać i o to właśnie chodzi. Tym sposobem korekta pójdzie jak najlepiej, efekt będzie jak najlepszy, a jednocześnie samo docieranie pasty będzie formalnością. Ja już widzę, efekt polerowania jest no bardzo, bardzo, bardzo porządny. Usunęliśmy naprawdę większość zarysowań. Jest to miejsce oczywiście narażone na dosyć mocne i głębokie rysy, no bo tutaj klapę mimo wszystko się siłowo dociska, więc kilka głębokich rys jeszcze nam zostało. No, te zlecenie nie przewiduje usuwania ich, zresztą jest to też racjonalny samochód po prostu użytkowy do jazdy na co dzień, a nie jakiś eksponat muzealny. W związku z czym to jest nasz efekt finalny, zaraz go sobie ocenicie. Ja natomiast nakleję sobie jeszcze taśmę i uwaga, nawet myślę, że moje taśmy tutaj, które odwzorowują mi miejsce naklejania, nie będą potrzebne, bo mimo wszystko sam emblemacik zdążył zrobić już takie dosyć głębokie wżery, oczywiście jako otoczka. Nie będzie ich widać po montażu samego emblematu, ale wskażą one nam miejsce idealnego montażu. Także biorę się za oklejanie samego emblematu, naklejenie go z powrotem i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. No i słuchajcie, tak wygląda efekt końcowy. Ja jestem zadowolony. Znaczek fajnie odżył, przestrzeń pod znaczkiem również. No i tak to wygląda w profesjonalnej kwestii. Oczywiście troszeczkę zabawy było z wycinaniem samej taśmy klejącej. Tu zastosujcie sobie jak najcieńszą, ale jednocześnie dosyć dobrze trzymającą. No tu jak mamy wyjałowiony lakier po polerowaniu, to naprawdę będzie dobrze trzymać. Ja co prawda muszę przejść do wypolerowania całej tutaj klapy i oczywiście również przy tym znaczku trzeba się pobawić. No tego już demontować nie będziemy, zresztą nawet nie wiem, czy byłoby to jakkolwiek uzasadnione pod kątem efektu, no bo raz, że demontaż tego znaczka nie jest taki oczywisty, a dwa, specjalnie nam to za dużo nie da. Myślę, że tu śmiało sobie dojedziemy z stożkiem, maszyną polerską czy czymkolwiek innym i będzie ten efekt jak najbardziej w porządku. Także oczywiście sam samochód będziemy sobie jeszcze myć po korekcie, po to, żeby zabezpieczyć go finalnie ceramiką. Sam proces mycia, no to tu możecie zobaczyć, że już chłopaki oczywiście główne połacie wykonali, do tego zastosowali oczywiście gąbkę Honeya, w związku z czym ograniczyliśmy również powstawanie mikrozarysowań, bo taka gąbeczka ma strukturę, która jest przystosowana do miękkich lakierów tego typu. Także jeżeli polerujecie lakier i chcecie go później zabezpieczyć i ograniczyć powstanie zarysowań w związku z jego myciem, no to zachęcam właśnie do korzystania z tego typu akcesoriów. Na szczęście Honey wie, co robi, jeżeli chodzi o produkty do lakieru, w związku z czym myślę, że tutaj odpowiedź jest oczywista. No i tak prezentuje się robota na Maździe trójce w Soul Red. Lakier naprawdę bardzo przepiękny. Co prawda tu jeszcze będzie kwintesencja w postaci powłoki ceramicznej. Jeżeli się podobało, wyłapkujcie, subskrybujcie kanał oczywiście. Piszcie w komentarzach, jakiego typu odcinki o polerowaniu chcielibyście, żebyśmy dla Was wykonali. Oczywiście odsyłam też na naszą całą serię Zostań Detailerem, w której omawiam ogólnie cały zakres detailingu. Tam również znajdziecie sporo ciekawej wiedzy. Zapraszam i do zobaczenia.